Jest pewien rodzaj artykułów, które co prawda nie pojawiają się zbyt często, ale kiedy już takowy wypłynie z dna szamba, pokazując swoje fekalne oblicze, pozostawiając tylko niesmak i obrzydzenie, to coś po prostu we mnie zaczyna się gotować. Mamy tutaj albowiem składowe najgorszych, najbardziej obrzydliwych i leniwych artykułów gamingowych. Clickbaitowy, naciągany tytuł, lanie wody bez większego powodu i wyjaśnienie sprawy po pięciu akapitach, tak żeby znalezienie tej informacji zajęło dłużej niż pies policyjny szukający kokainy w krematorium. Ja jestem Darthian, a to są Gunwonewsy. Elden Ring traci prawie dziewięćdziesiąt procent liczby ludzi grających w tym samym momencie na Steamie. Stop! Wiem, że póki co każde Gunwonewsy były triggerowane przez jakiś artykuł o Elden Ringu albo o Soulsach, ale naprawdę obiecuję wam, że to nie jest tak, że kiedy tylko widzę jakieś negatywne opinie na temat Elden Ringa, to moja dupa trzaska mocniej niż Kratos Afrodytę i muszę coś z tym zrobić. Ale tutaj przytoczę wam później artykuły podobne do tego, które pojawiły się w przeszłości, dotyczyły innych gier, żeby wam udowodnić, że tak nie jest. Wracajmy. Tak naprawdę nawet nie muszę czytać tego artykułu i nikt z was, widząc podobny tytuł, nie powinien tego robić, ponieważ szkoda czasu. Jest to typowy przykład artykułu o niczym i naprawdę nie mam pojęcia, jak takie żygi literackie w ogóle się rodzą, bo w tym przypadku nawet cesarskie cięcie chyba nie powinno pomóc w sprawie. Te artykuły są jakąś taką niepotrzebną próbą wyjaśnienia jakiegoś oczywistego zjawiska zachodzącego w grach singleplayerowych. Gdyby ten artykuł z takim samym tytułem, tylko zamiast singlowej gry byłaby podana gra M M O, to oczywiście sprawa by się miała inaczej. Gry sieciowe rządzą się swoimi prawami i wtedy to faktycznie mógłby być interesujący artykuł, jeżeli stałyby za tym jakieś fajne przesłanki. Jednak jeżeli widzicie coś takiego i tytułową grą jest singiel, no to naprawdę nie wiem, zagrajcie nawet kurwa w jakiegoś Coinmastera czy coś w tym stylu, bo chyba ten czas będzie lepiej spożytkowany niż na czytaniu tego wysrywu. To prawie tak, jakby powstał artykuł w stylu karawka, która została postawiona klientom restauracji w ciągu godziny straciła sto procent swojej zawartości. No po prostu szok i niedowierzanie. Jeżeli ktoś twierdzi, że Pudelek jest niedościgniony w jakości swoich artykułów, to chyba naprawdę nie był w odmętach gaming journalizmu. Jednak moim problemem nie jest tylko to, że te artykuły niosą zerową wartość merytoryczną, że tworzą taką mądrą i wspaniałą tezę, jak masło jest maślane, próbują wytłumaczyć jakąś oczywistą zależność przyczynową skutkową. Bo chyba nikomu nie muszę wyjaśnić, że większość osób przechodzi grę single player raz, po czym kończy zabawę i przeskakuje na jakąś inną grę. Stąd nie ma co się dziwić w ogóle, że gra single player po miesiącu, dwóch, trzech coraz bardziej traci aktywnych graczy. Speedrunnerzy, ludzie lubiący przechodzić tę samą grę kilka razy z rzędu, czy na przykład w przypadku Soulsów ludzie biorący bardziej aktywny udział w P V P, to jest mimo wszystko mniejszość, jakby nie patrzeć. Nie mówiąc o tym, że Elden Ring był naprawdę mocno hypowany i czekało na niego mnóstwo ludzi, nawet ludzi, którzy wcześniej nie mieli styczności z serią Dark Souls ani innymi grami From Software, w wyniku czego na premierze w grę grało dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Więc spadek o dziewięćdziesiąt procent z tego piku do i tak oszałamiającej ilości dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy ludzi No to nadal jest niesamowicie duża liczba graczy grających jednocześnie w grę single player. Myślę, że niektóre multi mogłyby pozazdrościć takiego wyniku. Wracając jednak do tematu, co mnie najbardziej denerwuje w tych artykułach. Głównym problemem jest to, jaką narrację buduje sam tytuł. Gra traci prawie dziewięćdziesiąt procent osób grających w nią jednocześnie na Steamie. No i coś takiego rodzi pytania. W głowie osoby, która zobaczy taki artykuł, od razu zacznie się rodzić jakaś fiksacja, jakieś domysły typu co się stało, dlaczego ta gra straciła nagle tylu graczy, czy wszedł jakiś dziwny update, problemy techniczne, które dopiero po jakimś czasie od premiery wyszły na jaw, może jakaś forma bojkotu gry, czy może firmy, która ją zrobiła. Wszystkich myśli, które mogą przebiec przez głowę, oczywiście nie jestem w stanie wylistować, no ale z pewnością większość z was zgodzi się ze mną z tym, że są to raczej myśli negatywne. Taki właśnie jest wydźwięk tego artykułu. Właśnie z tego powodu masz kliknąć w ten artykuł. No i klikasz w ten artykuł tylko i wyłącznie po to, żeby się dowiedzieć, haha, no w sumie to hype był bardzo duży, bardzo dużo osób grało w tę grę i w sumie to po tych dziewięćdziesięciu procentach spadku nadal w chuj osób gra w tę grę i do tego to jest gra single player, więc w sumie wszystko jest w porządku i wszystko jest normalnie. Tylko oczywiście dowiecie się tego w piątym akapicie, po tym, gdzie pierwsze cztery to jest jakiś wylew, potok niepotrzebnych słów, nie noszących za sobą żadnej merytoryki i treści, najpewniej będące tylko jakąś zapchaj dziurą do minimalnej ilości znaków, żeby otrzymać te dwadzieścia dolców za artykuł. W ogóle pierwszy komentarz spod tego artykułu chyba idealnie to wszystko podsumowuje. To nie M M O. Kogo kurwa obchodzi liczba jednocześnie grających graczy dwa miesiące po premierze? Przechodzisz grę, idziesz grać w coś innego. Nowatorska koncepcja. Nie zmienia to faktu, co podkreślam już nie wiem który raz, że takie dane w kontekście gry single player nie mówią totalnie nic po dwóch, trzech miesiącach. Ani o tym, w jakim stanie jest ta gra, ani o community tej gry, no totalnie kurwa o niczym nie informuje. Ciekawym newsem moim zdaniem byłoby, nie wiem, gdyby jakaś gra single player po dwóch, trzech miesiącach miała podwójną liczbę graczy od dniu premiery i nie byłoby to spowodowane żadnym czynnikiem w stylu duża przecena gry albo potężny patch, który fiksuje grę, która nie działała na premierze. To byłaby dobra informacja, ciekawa, można by było jakiś fajny artykuł z tego zrobić, ale nie kurwa o tym, że ludzie przestają grać w grę, kiedy ją przejdą. Podobna sytuacja miała miejsce piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy pojawił się następujący artykuł. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem traci siedemdziesiąt dziewięć procent ludzi grających w tym samym momencie na Steamie. Tutaj ten artykuł jeszcze bardziej budował tę narrację, o której mówiłem wcześniej, i to z tego względu, że Cyberpunk był globalnie jebany i wręcz powiedziałbym, że modne było ciśnięcie po tej grze. Darmowe wyświetlenia i darmowe kliknięcia, jeżeli ktoś podążył za tym trendem. Jeżeli przyjrzymy się dokładnym liczbom, a nie wartościom procentowym, to okaże się, że po dwóch miesiącach z miliona graczy zostało około nieco ponad dwieście tysięcy. Jak więc widać, spadek jest procentowo mniejszy niż w Elden Ring, co prawda na okresie dwóch miesięcy, a nie trzech miesięcy, co warto zaznaczyć, a dodatkowo pik jest dwukrotnie wyższy niż miało to miejsce w Elden Ringu. Oczywiście mówimy o piku Po odejściu graczy. Gdzie Elden Ring nie był grą, która zmienia konsolę w reaktor atomowy przy okazji nie pokazując adekwatnego wyniku do pobieranej energii. Elden Ring nie został wycofany z konsol poprzedniej generacji. Elden Ring nie był nazywany największym rozczarowaniem roku. Także w Cyberpunku ta narracja była o wiele silniejsza i o wiele bardziej tendencyjna. Stąd irytowało to jeszcze bardziej. Chcąc się wstrzelić w trend i pokazać, patrzcie jaka ta gra jest słaba, jak sobie źle radzi, ktoś zdecydował się stworzyć taki artykuł. I nikt nie jest w stanie mnie przekonać, że intencja tego artykułu była inna. Szkoda tylko, że te liczby wcale nie są takie złe i założę się, że wpłynęły na to mocno zwroty. Fakt, że mnóstwo osób odbiło się od tej gry całkowicie, a inne odłożyły Cyberpunka na potem, żeby poczekać na patche fiksujące. Mimo to wydaje mi się, że ten wynik wcale nie jest zły jak na dwa miesiące po premierze gry, szczególnie takiej, która no miała taki chujowy start. Bo Cyberpunk miał swoje problemy, nadal ma swoje problemy i nie będę tutaj próbował mówić, że jest inaczej. Nie zmienia to faktu, że wyniki liczbowe miał dobre, nie tylko sprzedażowe, ale i to, co zostało pokazane w artykule i co widać na Steam Charts. Szkoda tylko, że większość ludzi nie przeanalizuje tych liczb, tylko będzie złośliwie waliło konia, ciesząc się z tego, że Cyberpunk bad, no bo w końcu stracił tylu graczy. I na zakończenie w tych Gunwo Newsów w formie smaczka pokażę wam jeszcze jeden artykuł trochę odwrotny. Rainbow Six Siege bije rekord jednocześnie grających osób po wypuszczeniu Crimson Heist. Pojawiło się wiele artykułów tego typu, kiedy właśnie ten pik nastąpił, które chciały przyciągnąć uwagę w ten sposób. Tutaj z kolei rodzą się inne pytania. Kurde, aż taki dobry jest ten nowy update? Może wypuścili dużo jakichś fajnych klas, a może wypuścili dużo jakichś nowych fajnych broni, a może zreworkowali jakąś mechanikę, która była nie do końca fajna. I odpowiedź brzmi, jak się pewnie domyślacie, żadne kurwa z powyższych. To nie update przyczynił się do tego rekordu, a na pewno nie był on decydującym składnikiem tego rekordu. Przyczynił się do tego fakt, że w tym samym momencie, w którym został wypuszczony update, gra otrzymała darmowy weekend. Co za tym idzie, mnóstwo osób chciało obczaić Rainbow Six Siege. Nie tylko gracze, którzy nigdy nie grali w tę grę, którzy słyszeli o tej grze, no bo jednak jakby nie patrzeć, jest ona bardzo popularna i do tej grupy zaliczyłem się ja, to też ludzie, starzy wyjadacze, którzy wracają do takich gier z update'u na update, są ciekawi po prostu, co się zmieniło. Dodatkowo spróbujcie zgadnąć, gdzie w tym artykule i dziesiątkach innych, które go pokopiowały, znalazła się informacja o tym, co jest najprawdopodobniej głównym powodem. Albo w ogóle, albo w jakimś nieoczywistym miejscu. Na przykład w tym konkretnym artykule, który przytoczyłem, mamy pierwsze wspomnienie o Free Weekendzie w ostatnim zdaniu w czwartym z sześciu akapitów. No i po co taki news w ogóle powstaje? Naprawdę takim zaskoczeniem jest, że kiedy połączymy nowy update z darmowym weekendem, to jest duża szansa na pobicie rekordu? Także mamy tutaj po prostu do czynienia z leniwymi artykułami, które próbują swoim clickbaitowym tytułem budować jakąś negatywną narrację, w ogóle najczęściej bezpodstawnie i bez żadnej merytoryki. I wiadomo, Rainbow Six Siege, te artykuły nie są złe, są po prostu leniwe, ale nie niosą ze sobą negatywnego przekazu, w przeciwieństwie do tych dwóch poprzednich, szczególnie jeśli chodzi o Cyberpunka. Nie mogę się w tym momencie chyba doczekać, aż recenzenci filmowi zaczną pisać twory w stylu najnowszy film M C U po miesiącu ma mniej oglądających niż tydzień po premierze. No i to wszystko, co miałem do powiedzenia.
Darthian bez odbioru.